Hejka kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie z moją obstawą, która znajduje się tutaj po mojej lewej stronie. Otworzymy sobie wspólnie paczkę, w której znajduje się jedna ciekawa rzecz i jestem ciekawa w sumie, czy jest ciekawa. <laughs> Nie, czy ładna jest. Słuchajcie, ostatnio jak sobie siedziałam w nocy i karmiłam malutką, jakoś wyświetliła mi się strona z takimi fajnymi rzeczami, jakimi są różnego rodzaju kadzidła, kominki i takie naturalne, aromatyczne rzeczy. I stwierdziłam, że zamówię jeden z nich, który po prostu, no taki był zachwalany na tej stronie i do niego palą się knoty, które są z drzewa sandałowego i są same naturalne aromaty. Sklep posiada certyfikaty, bo wiadomo, my mamy małe mieszkanie, więc zależało mi też, żeby te opary, które będą tutaj, nie zaszkodziły przede wszystkim malutkiej, tak? No bo wiadomo, ona to wdycha, a tutaj nie mamy innego pomieszczenia, więc będzie palony tutaj, w ogóle jak to brzmi.
Mhm. Dawaj węgiel.
No, w każdym razie otworzymy wspólnie tą paczkę i zapalimy razem, bo spodobało mi się mega, spodobał mi się efekt w ogóle palenia tych knotów. Zobaczymy, czy on będzie rzeczywiście taki, jak był opisywany na stronie i jak był na wideo. Tomek widział, więc będzie mógł sobie porównać. Także zachęcam Was do zostania i otworzenia razem ze mną paczki. Otwieramy! Dobra, ja tutaj sobie siedzę i sobie otworzymy. Mnie nie widać, ale to tam nie szkodzi. Głównie chodzi o to, żeby było widać paczkę. Jeżeli chodzi o to, skąd zamówiłam, to tutaj macie stronkę internetową, możecie sobie wejść, zobaczyć. Oni mają różne te kominki, różne w sumie jakieś tam te kadzidła do palenia. Ja stwierdziłam, że wezmę to. Tu już macie zaczątek. Wow, ale to super wygląda, jestem mega ciekawa.
Mhm.
Generalnie to powinno wyglądać tak. Tutaj mamy te kadzidło, które się pali i słuchajcie, paląc się, ono wytwarza przez te tutaj korytarzyki taki dymek. Dymek. No, także jestem ciekawa, czy tak to będzie wyglądało, ale uwaga, Jezu, jest... A tu pobite. No, czyli 129 zł zapłaciliśmy za te knociki, ojejku. Za te knociki. Wow, ale zapach. Powąchaj.
Mm. Jak tam, no?
No, także to jest ogólnie, jest to drzewo sandałowe nasączone właśnie takimi naturalnymi aromatami. I właśnie te kadzidełka razem z tym sprzętem, który Wam za chwilkę pokażę, kosztował mnie 129 zł. Jest to taki mój trochę prezent, jeszcze urodzinowy, trochę się nachylę, bo planowałam sobie coś kupić i stwierdziłam, że to będzie coś fajnego, z czego skorzystamy wszyscy w sumie. A Tomek też lubi takie rzeczy, więc...
Mhm.
I słuchajcie, uwaga. Dobra, wyjmuję to. Takie niepozorne. Dobra, nigdzie nie jest pobite, bo ja pierwsze co zobaczę, czy nie jest pobite. Czekajcie, zaraz Wam pokażę. O, dobra.
A, to szklane w ogóle.
No, to jest szklane. W ogóle Tomkowi najpierw pokażę.
O, fajne.
Tak wygląda. Mnie to najbardziej interesuje, czy to będzie się tak paliło jak na tym. Słuchajcie, to wygląda tak.
Jest takie szklane, takie porcelanowe. Kurczę, powiem wam, że szczerze mówiąc nawet nie wiem, z czego to jest <laughs> zrobione. Wygląda bardzo ładnie. I zaraz sobie zapalimy jednego knota, który przez 15 minut powinien tutaj właśnie ten dymek lecieć, ale generalnie wiadomo, że zapach, o, wezmę was tak, że zapach utrzymuje się przez kilka godzin, natomiast sam dymek powinien tutaj sobie świdrować przez około 15 minut, przynajmniej tak było na stronie. Zaraz zrobimy sobie test, odpalimy jednego knota, no i wam pokażę. Możesz baby wybrać knocika. Który, jaki kolor?
Zielonego.
Zielony. Zobaczcie, tutaj macie te knoty właśnie. I Tomek wybrał zielonego. O kurczę. O, no i tego knota stawiamy tutaj i zapalamy, zaraz zapalimy wspólnie. Dobra, także tak się prezentuje już postawione na szafce i zaraz odpalimy go. No i uwaga, 3, 2, 1. Powinno całe palić. Nie.
To trzeba jakimiś szczypcami podnieść od dołu, co?
Nie, bo na dole ma, zobacz, dziurkę. I tam było, że tu się zapala.
A, że od góry się zapala, tak?
Tak. I to powinno tak, wiesz.
O, Tomek poszedł. Czy pali w ogóle?
Nie, bo to powinno tak.
Nie, patrz, żarzy się.
Odpaliliśmy. Tu się żarzy, ale jeszcze nie leci tutaj, bo to powinno tak... Dymek tak polecieć. No widzicie, o tak powinien ten dymek lecieć, ale nie leci nam na razie. Zaraz zobaczę. Prezentację wideo. No. Tak właśnie powinno lecieć. O, tutaj pokazuję, ale obczaj. Też kładzie.
Normalnie, o, zapałkami, tak? Widzisz?
No i zobacz, leci. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Dobra, kochani, ten ogień trzeba było przytrzymać dłużej na tym knocie. I zobaczcie, wow. Ej, ej. <laughs> Spadło mi. Ale super to wygląda, co?
Ej, świetnie.
O tak to właśnie powinno wyglądać. No i teraz zapach jest, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Ekstra, co?
Czujesz zapach?
Mhm.
No, fajne.
Ale intensywny.
No teraz przynajmniej wygląda tak, jak powinno. Także, kochani, jednak się sprawdziło. Trzeba po prostu bardziej przyjarać knota. Super. Dobra, to tyle. Buziaki, pa!